Witajcie, przyjaciele, tu Raimond. Jak zawsze z Litwy, ze swojej działki permakulturowej. Na początku chciałbym podziękować wszystkim, kto nas wspiera duchowo, fizycznie, przyjeżdżacie, pomagacie, finansowo. Przypomnieć także chcę, że wspierać nas finansowo możecie na Patreon. Linki są poniżej w opisaniu. Jesteśmy wszystkim bardzo wdzięczni za wszelką pomoc. Dziękuję. A dzisiaj chciałbym poruszyć taki temat, który moim zdaniem zrobi was bardziej świadomymi tego, co robicie w swoich ogródkach i sadach, a także uniezależnić od opinii miliona specjalistów, którzy mówią, no masz opryskiwać tym czy innym, masz dodać takie nawozy czy nie takie i nie tłumaczą, dlaczego to tak jest i co się dzieje z rośliną i co się dzieje tam. Jeszcze raz dziękuję. I co się dzieje tam w ziemi, co w glebie się tworzy, bo to czasem może tak nakręcić w głowie, że w sumie nie będziemy wiedzieli, po co i co robimy i tak i sobie nawet tego wytłumaczyć. I każdy chyba wiecie, że żyjemy teraz w takie dziwne czasy, kiedy to nie wiadomo, czy jutro będziesz w stanie kupić te nawozy, czy też te pestycydy, herbicydy. I w tym miejscu chciałbym wam zadać pytanie, to, które zadałem sobie kilka lat temu, o sporo lat temu, kiedy spacerowałem sobie po lesie i zbierałem różne jagody, tam poziomki, czarnice, maliny jakieś. A dlaczego te poziomki nikt nie pieli? A dlaczego te czarnice nikt nie opryskuje żadnymi herbicydami, pestycydami i tak dalej, a są przepiękne, przepyszne? No bo każdy wiecie, że smak tych poziomek z lasu jest wow, <laughs> po prostu cudowny. No i dlaczego tak jest? I żeby utrzymać odpowiedź na to pytanie, musimy zrozumieć tę różnicę między tym, jak żyje roślina w przyrodzie, i między tym, jakie życie jej zaoferował człowiek. No i na początku spróbujmy zrozumieć, jak odżywia się roślina w sposób naturalny. A w sposób naturalny roślina ma dwa typy korzeni. Jedne są takie twarde. No chyba każdy widzieliście, jak kto kiedyś wykupywał roślinę, albo kto widział, jak inny wykupuje, albo może jak będziecie wykupywać, zwróćcie uwagę, są takie twarde korzenie, mocne i są takie włoski na tych korzeniach. No to właśnie te twarde korzenie są potrzebne po to, roślina przez nich wchłania wodę, a te włoski są potrzebne po to, aby otrzymywać wszystko, co roślina potrzebuje. Na przykład, jeżeli potrzebuje jakiegoś kobalta, to daje elektrostatyczny sygnał, czuje, nie starczy mi kobalta, puszcza elektrostatyczny sygnał do tego korzenia włosatego, a tam w ziemi, załóżmy, że mamy bardzo zdrową glebę, bardzo fajną, gdzie jest pełno grzybów, bakterii, nematody są, pajączaki, różne robaki. Puszcza elektrostatyczny ten sygnał, potrzebuje kobaltu, tam jest bakteria, I ona mówi, ok, ja mam tutaj kobalt albo grzyb, ja mam kobalt, ale dajesz mi skrobię. Ok, roślina przez fotosyntezę otrzymuje skrobię, daje dla bakterii, bakteria z niej produkuje później klej i żeby tam robić mikro, makroagregaty. Między innymi, jeżeli będzie wam ten temat bardziej ciekawy, to napiszcie proszę w komentarzach, że chcecie się więcej o tym dowiedzieć i spróbuję sfilmować jakiś film właśnie dotyczący tego. A teraz idziemy dalej. No i właśnie w taki sposób. I główny sens jest w tym, że roślina w taki sposób wybiera sama, czego jej brakuje. To znaczy, jak brakuje jakiegoś elementu, ona puszcza sygnał, tam są prawidłowe bakterie i grzyby, które tym samym chronią od niedobrych, niechcianych bakterii i grzybów, bo wypuszczają antybiotyk, wypuszczają, czasami zjadają same te niedobre patogeny. Tam są różne sposoby ochrony i w taki sposób to wszystko działa. Teraz, jeżeli weźmiemy rolnictwo, a w sumie tak <laughs> nie bardzo rolnictwo, bo rolnictwem to trudno nazwać, to bardziej przemysł, no ale jak rolnik co robi? On posypuje mineralne nawozy i te nawozy trafiają do rośliny tak, że wymywają się z wodą i przez te korzenie, które piją, otrzymuje roślina te nawozy. Teraz różnica jest w tym, że roślina nie wybiera sama, tylko że jest zmuszona wypić to, co jej podali, to, co człowiek przemyślał, że jej ma być dobrze. I teraz taka roślina zaczyna rosnąć jak szalona, bo tam pełno azotu, fosfor, jest potaż, trochę mikroelementów, na pewno których za mało jest. I ona zaczyna rosnąć jak szalona. Ale taka roślina jest trochę mutantem w przyrodzie, bo nie jest prawdziwa. Taką roślinę bardzo chętnie napadają różne żuczki, różne insekty i wtedy wówczas rolnik musi co? Zaaplikować pestycydy. Jak gdy aplikuje pestycydy, to zabija jeszcze dalej wszystkie mikroorganizmy, które tam są w ziemi i tam już takich nic sporo zadało. Potem jak ziemia była zaorana, to wszystkie więzie i grzyby, i protozoa, i nematody, te wszystkie są już martwe, większa część, została tylko bakteria tam. To ta ziemia, ona jest prawie martwa. I jeszcze rolnik tymi insektycydami zabija to, co tam jest. Wówczas ziemia, ponieważ tam tych więzi nie ma, nie ma grzybów, nie ma tych mikroorganizmów, ziemia staje się spresowana bardziej. Jak pada deszcz, ona bardziej, jak pada deszcz, ona nie może tam sapać, rozwijają się grzyby jeszcze bardziej na powierzchni już tej rośliny. I co? Rolnik zaaplikuje dalej fungicydy. Jak zaaplikuje fungicydy, wszystko dalej do końca zabije. No i w takiej ziemi pozostają zwykle tylko bakterie. Chwasty mogą żyć na takiej ziemi, gdzie są bakterie, bo oni dają właśnie nitraty i nitraty oni bardzo, bardzo lubią, te wszystkie chwasty. Reszta roślin, czy to są nasze jakieś kultury, które jemy na co dzień, czy to są jakieś drzewa, czy krzewy, potrzebują i grzybów, i nematody, i protozoa, i skorupiaków, i wszystkich, wszystkich potrzebują. Ponieważ zaczynają iść chwasty, rolnik robi co? Rolnik jeszcze aplikuje herbicydy. Jak on aplikuje herbicydy, no to w ogóle ta ziemia robi się spresowana, tam nic nie ma, ani nie, bakterie nie ma nawet już za co zaczepić się. Ta ziemia spresowuje się jeszcze więcej i wszystka żyzna gleba, co i była w tej ziemi, ono wymywa się, wszystkie życie wymywa się do podziemnych rzek albo wymywa się do rzek, w sumie do rzek. Erozja, wiatr, wywietrzenie i ta ziemia biednieje z każdym rokiem robi się bardziej biedna, bardziej biedna. Co rolnik robi? Jeszcze więcej pestycydów, jeszcze więcej herbicydów, jeszcze więcej nawozów mineralnych, jeszcze więcej, jeszcze więcej, jeszcze więcej. No i zabija tę ziemię glebę, jak tylko można ją zabić. Szacuje się, że z jednego hektaru ziemi można stracić, jeżeli wziąć taką żyzną glebę, zaorać i zacząć rolnictwo, to można stracić do 800 ton żyznej gleby za jeden rok. I później więcej i więcej. Z tym, że las, stary las odtwarza gdzieś 10 ton rocznie. Rozumiecie, jaki to jest proces trudny. I gdyby trzeba byłoby podkreślić najważniejszą rzecz w tym filmiku, z tego filmika, to byłoby to, że musicie dbać nie o rośliny, tylko zadbać o życie i o te mikroorganizmy, które są w glebie. A one z kolei zadbają o tą roślinę, o to, aby była zdrowa, aby była mocna, aby była pełna. Nie byłoby to puste kilokalorii czegoś, kilokalorii jabłka, że tam ileś kilokalorii węglowodanych jest, nie? A że tam będzie pełno mikro, makroelementów, tam witaminy, wszystkiego, czego potrzebujecie. Przecież o to wam chodzi. Wam nie chodzi o to, aby zjeść jak można więcej czegoś, nie? Chodzi o to, aby zjeść jak najbardziej zdrowe, odżywcze, żeby organizm miał korzyść z tego, a nie żeby zatruwać jeszcze bardziej swój organizm. I wiecie co, przyjaciele? W następnych filmikach postaram się opowiedzieć wam, jak możecie sami zadbać o to życie, o te rośliny, o wasze warzywa, o wasze sady, tak aby były zdrowe, tak aby mogły sobie rosnąć i pięknie rosnąć i mieć przepyszne owoce, przepyszne warzywa. I na dziś dzień to będzie, przyjaciele, tyle. Subskrybujcie nasz kanał, a jeżeli dowiedzieliście się czegoś nowego, to proszę o paluszek do góry, a także o podzielenie się tym filmikiem, o komentarze, bo to pomoże dotrzeć do jak można większej ilości ludzi, a także doda mi motywacji po to, aby zapisać jeszcze jakieś nowe filmiki i podzielić się z wami. Dziękuję. Do zobaczenia, przyjaciele. Trzymajcie się.